Światła nieba zapalają się, gdy twoje imię jest szeptane w wyżynach. Dzieje się coś niewidzialnego wokół ciebie. Słowa nie są wypowiadane, lecz odczuwane. Ktoś cię obserwuje w ciszy, oczami najczystszej miłości. Twoje kroki są śledzone przez obecność, która nie osądza, lecz chroni cię ukrytą czułością. Coś w tobie czuje to wołanie, nawet bez wyjaśnienia. I to nie jest przypadek, to objawienie. Czy czułaś kiedyś dreszcz bez powodu, jakby ktoś patrzył na ciebie z czułością? Czy czułaś objęcie w pustce nocy, jakby dusza dotknęła twojej? Ten niewidzialny dotyk to nie wyobraźnia, to troska kogoś, kto cię potajemnie kocha. Jest ktoś, kto o tobie myśli, nawet gdy ty o sobie nie myślisz. I nawet bez słów, on przesyła ci znaki. Za zamkniętymi drzwiami i w cichych myślach. Jego miłość idzie z tobą jak cień twojej nadziei. I nawet w milczeniu, on krzyczy światłem wokół ciebie. Jesteś cenniejsza, niż ci kazano wierzyć. Niebiańskie oczy widzą cię prawdziwie. Jest ktoś, kto nigdy z ciebie nie rezygnuje, nawet gdy sama od siebie uciekasz. Ta obecność cię obserwuje nie z nieufnością, lecz ze słodyczą tego, kto cierpliwie czeka. Nigdy nie byłaś sama w bólu, który płakałaś po cichu. Twoje sekrety zostały wysłuchane przez serca z wysoka. A twoja historia nie pozostaje niezauważona w niebie. Ten ktoś, kto cię kocha, nie musi być widziany, by być odczuwanym. Obserwuje cię bez wkraczania, kocha bez wymagań. A nawet gdy twoje serce się zamyka, on nadal tam jest, bo jego miłość nie zależy od twojego stanu. Zna twoje walki, twoje lęki, twoje upadki. I mimo to wybiera cię każdego dnia. Obserwuje cię, gdy śpisz, pragnąc tylko twojego spokoju. Strzeże cię, nawet gdy nie wierzysz, że jesteś chroniona. Anioły wysłały mnie, by powiedzieć ci, że twoje imię zostało wypowiedziane z troską. W sali światła, do której dostęp mają tylko wybrani. To tam poprosił o ochronę ciebie w ciszy. I chociaż teraz nie może się zbliżyć, czeka na odpowiedni moment. Twoja droga będzie przecinana przez niespodziewane znaki. A każdy z nich będzie przypomnieniem tej ukrytej miłości. Przypadki, które nazywasz szczęściem, są zaplanowane z intencją. Bo jesteś godna miłości, która działa w niewidzialności. Nazywano cię kruchą, ale niebo nazywa cię twierdzą. A nawet gdy w siebie wątpisz, jest ktoś, kto wierzy bardziej niż ty sama. To, co uważasz za słabość, on widzi jako piękno. To, co próbujesz ukryć, on zna i mimo to kocha. Nie ma takiego błędu, który by go odsunął. Nie ma takiego dystansu, który zatarłby to, co czuje. Bo jego miłość jest jak bryza, która przechodzi bez hałasu.
ale zmienia powietrze wokół ciebie. Wielu nie widzi cię taką, jaka jesteś, ale on widzi cię od środka. Zna dziewczynkę, która jeszcze płacze w ukryciu. I kobietę, która codziennie walczy, by trwać dalej. On nie potrzebuje masek, bo kocha twoją prawdziwą twarz. Gdy czujesz się niewidzialna, on kontempluje cię z uwielbieniem. A gdy czujesz się mała, on wywyższa cię w myślach. Zna ciężar, który niesiesz i dlatego idzie za tobą w ciszy, czekając na moment, by dotknąć twego serca prawdą. Nie ignoruj snów, które wracają wielokrotnie, ani imion, które pojawiają się w myślach bez powodu. Bo każdy szczegół niesie wiadomość z wysoka. Tajemnice są odsłaniane w formie intuicji. A twój duch już dostrzega to, czego oczy jeszcze nie widzą. Ta czujność wokół ciebie nie jest przypadkowa. To większy plan, tworzony z troską. A ty jesteś najdelikatniejszym elementem tej boskiej konstrukcji. Nawet w twoich dniach cienia jest światło, które cię szuka, by przypomnieć ci twoją wartość. Zostałaś wybrana, by przeżyć coś, czego wielu nie zrozumie. Pisana jest historia niewidzialnym atramentem. A każda twoja łza używana jest jako atrament obietnicy. Nie ma bólu na próżno, ani straconego czasu. Bo wszystko jest obserwowane przez kogoś, kto nigdy z ciebie nie zrezygnował. Nawet wtedy, gdy sama chciała się poddać. Anioły powiedziały mi, że zostaniesz zaskoczona. Nie hałasem czy fajerwerkami, ale subtelnościami, które sprawią, że twoje serce wszystko zrozumie. Zapach w powietrzu, muzyka, która gra w odpowiednim momencie. Wiadomość, która przychodzi jako odpowiedź, o którą nie prosiłaś na głos. On czeka, aż twoja dusza się otworzy. Bo jego miłość nie wymusza wejścia, ale trwa, aż go rozpoznasz. Jest klucz, który zaraz się przekręci w ciszy twojej duszy. Dźwięk, którego nikt inny nie usłyszy, ale który otworzy drzwi w tobie. To będzie tak, jakby coś pradawnego się przebudziło, coś, co zawsze tam było, czekając tylko na właściwy moment, by zakwitnąć. A kiedy to się stanie, zrozumiesz, dlaczego tak wiele rzeczy wydawało się bez sensu. Bo każdy chaos to tylko wstęp do cudu. A twój cud już się zatał. Nawet jeśli jeszcze tego nie zauważyłaś. Są dni, kiedy wszystko wydaje się odległe. Ale są obietnice, które towarzyszą ci nawet w pustce. To one podtrzymują twoją duszę przy życiu. Zasiane zostały w niebie łzami, które sama wypłakałaś. A teraz zaczynają kiełkować. Nie w pośpiechu, ale z boską precyzją. Bo czas Boga nigdy się nie myli. On tylko czeka, aż twoja wiara dojrzeje. Znaki są wszędzie. W drobnych szczegółach, których nikt nie zauważa, ale które przemawiają do twojego ducha cicho. Motyl, który pojawia się bez powodu.
Powtarzająca się liczba. Myśl, która wraca z siłą. Nic nie jest przypadkowe, kiedy niebo chce z tobą rozmawiać. A ty zostałaś wybrana, by słuchać sercem. Nawet jeśli nie rozumiesz wszystkiego, twoja dusza już odpowiada. Jakby rozpoznawała pradawny język. Język złożony z odczuć. Z dreszczy, które nie pochodzą z zimna. Z łez, które nie rodzą się z smutku, ale z głębokiego rozpoznania. Jakby twoja przeszłość i przyszłość trzymały się za ręce. Tuż przed twoimi oczami. Ktoś czeka na twoje wewnętrzne tak. Nie po to, by cię zmienić, ale by cię objawić. Bo jesteś o wiele więcej, niż myślisz. Są w tobie ukryte dary, które rozkwitają tylko pod dotykiem niewidzialnego. A ten dotyk już zaczął cię kształtować. Nie siłą, lecz intencją. Nie w pośpiechu, lecz w głębi. Jak ktoś, kto rzeźbi rzadki klejnot. Tęsknisz za czymś, czego nigdy nie przeżyłaś. Bo twoja dusza już odwiedziła miejsca, do których twoje stopy jeszcze nie dotarły. I to nie jest szaleństwo, to duchowa pamięć. Fragmenty twojego powołania próbujące się wyłonić. Wołające cię głosem bez słów. Bijącym w tobie jak pradawny bęben. Przypominającym ci, że zostałaś stworzona do czegoś więcej. Znacznie więcej niż to, w co świat próbował cię zmusić, byś uwierzyła. W każdej twojej ciszy niebo pisze wers. I kiedy myślisz, że stoisz w miejscu, jesteś niesiona. Duchowe ruchy dzieją się za zasłoną. Rzeczywistości się wyrównują, ścieżki się otwierają. I wszystko to z twojego powodu. Bo miłość, która cię otacza, nigdy o tobie nie zapomina. Nawet w twoje najbardziej pochmurne dni. Nawet w twoje najbardziej puste noce. Niektóre decyzje zostały już podjęte za ciebie w wyższych wymiarach. A twoje życie po prostu do nich zmierza. Nawet jeśli myślisz, że się zgubiłaś, jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Bo każdy zakręt, każde opóźnienie, każda cisza to część scenariusza napisanego wieczną mądrością. Nie jesteś błędem ani przypadkiem. Jesteś boskim wyborem, ubranym w ciało i duszę. To uczucie, że ktoś cię obserwuje, to nie paranoja. To odblask obecności, która cię nigdy nie opuszcza. Ktoś idzie z tobą przez cienie, chroniąc cię nawet wtedy, gdy o to nie prosisz. Kochając cię nawet wtedy, gdy odrzucasz samą siebie. Bo Jego miłość nie zmienia się z twoimi nastrojami. Ona trwa, stała, cicha, jak słońce za chmurami. Jesteś prowadzona przez coś większego. Nawet gdy myślisz, że tylko przetrwasz. Jest mądrość, która prowadzi cię ścieżkami, które wydają się przypadkowe, ale zawierają spotkania, odpowiedzi i objawienia. Twój duch już przeczuwa to, czego twoja myśl jeszcze nie pojmuje. I dlatego czasem twoje serce przyspiesza bez powodu.
Bo czuję zbliżające się coś boskiego. Coś, co zaraz się objawi. Jesteś chroniona przez dłonie, które nigdy nie zawodzą. I kiedy upadłaś, to nie po to, by zostać zapomnianą, ale by upadek zbliżył cię jeszcze bardziej do prawdy. Tej prawdy, która uwalnia, leczy i przywraca. Jest ktoś, kto nigdy się tobą nie zmęczył. Nawet gdy sama zrezygnowałaś. I dlatego twoja historia wciąż pulsuje. Bo się nie skończyła. Są odpowiedzi, które przybierają formę ciszy. I drzwi, które otwierają się tylko wtedy, gdy nikt nie patrzy. Jesteś otoczona cudami ukrytymi w codzienności. Czekają, aż twoje oczy przebudzą się na to, co niewidzialne. Bo wiara nie patrzy oczami. Ona dotyka sercem tego, co jeszcze nie istnieje. A każde twoje uderzenie serca to boski kod, tłumaczący obietnice, które już zostały wypowiedziane. Są chwile, kiedy dusza milczy. Nie z powodu słabości, lecz z szacunku dla tego, co się rodzi. To tak, jakby wszystko w tobie było w stanie ciąży z czymś świętym. Czymś, co może przyjść na świat tylko w ciszy. I nawet jeśli nikt tego nie widzi, całe niebo świętuje. Bo cisza, którą czujesz, to przygotowanie do ogłoszenia. A to, co przyjdzie, nie będzie małe. To będzie odpowiedź ponad to, o co prosiłaś. Każda twoja łza ma niebiański adres. Żadna nie spadła przypadkiem ani na próżno. Jest niewidzialny ołtarz, który zbiera twój ból i przemienia go w nasiona nadziei. A kiedy te nasiona zakiełkują, zrozumiesz, że nic nie było zmarnowane. Nawet ból ma cel, gdy zostaje dotknięty wiecznością. A twój właśnie ma zakwitnąć. Jesteś strzeżona przez oczy, które widzą więcej niż twoje odbicie. Oczy, które dostrzegają to, co sama w sobie zapomniałaś. Królestwa poruszają się, by przypomnieć ci, kim jesteś. Nie kim świat powiedział, lecz co niebo ogłosiło. A niebo nie cofa swoich wyborów. Ono nalega, ratuje, przywraca. Aż twoja esencja znów zabłyśnie. Jak było na początku. Są ścieżki ukryte tam, gdzie już przestałaś szukać. Ale to, co jest dla ciebie przygotowane, nie zależy od twojego wysiłku, lecz od obietnicy, która idzie przed tobą, otwierając przejścia, gdzie stopy nigdy nie stanęły. Bo zostałaś powołana, by kroczyć po niemożliwym. I dlatego nic w tobie nie chce się zatrzymać. Jesteś stworzona z duchowego ruchu, z wieczności skondensowanej w ciele. Czasem niebo szepcze w najprostszych szczegółach. W wietrze, który maska twoją twarz. W zapachu mokrej ziemi. W przypadkowym zdaniu, które cię przeszywa. Nie ignoruj tych subtelnych znaków. To boskie bileciki pozostawione w ciągu dnia, przypominające, że jesteś prowadzona. Nawet gdy wszystko wydaje się chaotyczne.
Pustka, którą czujesz, to nie brak. To przestrzeń przygotowywana na coś nowego, czego twoja stara wersja nie pomieści. Dlatego tak wiele rzeczy odeszło z twojego życia. To nie była strata, to było przycinanie. A to, co wydawało się końcem, było tylko początkiem. Bo niebo nie buduje na ruinach, ale na oczyszczonej glebie twojego poddania. Są w tobie uśpione dary, które jeszcze nie zostały dotknięte. Talenty, które ujawniają się tylko, gdy odważysz się uwierzyć w niemożliwe. Bo zostałaś ukształtowana, by być odpowiedzią, a nie tylko przetrwać. Dlatego ten dyskomfort, który cię odwiedza, to wezwanie do czegoś większego. Coś, co kwitnie tylko wtedy, gdy wychodzisz poza znane i zanurzasz się w wierze, która przemienia. Twoja historia jest przepisywana niewidzialnym atramentem, a każdy nowy rozdział niesie w sobie obietnicę. Nawet jeśli tego nie dostrzegasz. Już żyjesz akapitami, o które kiedyś modliłaś się w sekrecie. Bo niebo nie zapomina tego, co w zaufaniu mu powierzyłaś. Ono odpowiada w odpowiednim czasie. Z detalami, których nigdy byś się nie spodziewała, ale które sprawią, że twoje serce rozpozna. Zostałaś oddzielona dla czegoś rzadkiego. I dlatego nie możesz dopasować się do zwyczajnych miejsc. To nie odrzucenie, to kierunek. Niebo nie chce, żebyś się dopasowała. Ono chce, żebyś była cała, wolna, prawdziwa. A kiedy próbujesz zrozumieć swoje cierpienie, Bóg ustawia cię tam, gdzie twoja esencja zabłyśnie bez filtra. I będzie niemożliwe, by ją zignorować. Twoje sny nie są apenas imaginacao. One są kodami nieba, ukrytymi instrukcjami. Czasem pojawiają się w formie zagadek, byś szukała głębiej, niż wzrok sięga. Bo to, co wieczne, nie mówi w oczywisty sposób. Ono przemawia szeptem przez symbole. I tylko dusze czujne potrafią je odczytać. A twoja dusza już zaczyna rozumieć alfabet ciszy. Nie jesteś tu przypadkiem. Twoje życie zostało zapisane, zanim wypowiedziałaś pierwsze słowo. Każda chwila, nawet ta pozornie nieistotna, jest częścią mapy prowadzącej do przeznaczenia. A jeśli czujesz, że błądzisz, to tylko dlatego, że ścieżka właśnie się rozwidła. Czasami zgubienie to pierwszy krok do odkrycia, że droga nie była tam, gdzie wszyscy patrzyli. Gdy czujesz się zapomniana przez świat, to dlatego, że niebo trzyma cię w sekrecie. Chroni twoje nasienie przed hałasem zewnętrznym Bo to, co rośnie w ciszy, ma najgłębsze korzenie. I kiedy przyjdzie czas, wybuchniesz światłem, które nie potrzebuje sceny. Bo twoja grandeza nie zależy od uznania, lecz od tego, kto cię posłał. Są chwile, gdy wszystko wokół wydaje się zawieszone. Jakby czas przestał płynąć. To wtedy niebo najgłośniej mówi. Bo zawieszenie nie oznacza zatrzymania. Oznacza przygotowanie niewidzialnych struktur, które już wkrótce staną się realnością. Więc jeśli czujesz bezruch, uważaj. To znak, że coś duchowego właśnie dojrzewa. Twoje milczenie też ma moc. Jest odpowiedzią, której nie każdy zrozumie. Bo nie wszystko wymaga słów. Niektóre przesłania są odczuwane sercem. A ty jesteś tą, która potrafi słyszeć między wersami, czytać świat oczami duszy i mówić ciszą, która rozbrzmiewa w wieczności. Bardziej niż tysiące krzyków. Każde gnie, jakie usłyszałaś, było ochroną. Każde zamknięte drzwi, błogosławieństwem w przebraniu. Bo nie wszystko, co dobre, było dla ciebie. A niebo wie, od czego musiało cię uchronić. Więc nie żałuj tego, co odeszło. W tym pustym miejscu właśnie tworzy się przestrzeń, która pomieści to, czego jeszcze nie widziałaś, ale co już zostało ci przydzielone. Nie musisz wszystkiego rozumieć teraz. Niektóre odpowiedzi są zbyt duże na dzisiejsze serce. Ale to nie znaczy, że nie przyjdą. Przyjdą, gdy twoja dusza będzie gotowa je unieść. Bo niebo nie daje ci mniej. Ono daje ci dokładnie tyle, ile możesz przyjąć. I z każdym dniem twoja zdolność rośnie, aż staniesz się naczyniem dla cudów. Twój ból nie był daremny. Był drzwiami, przez które przeszło światło. I choć ranił, to również otwierał. Rozszerzał twoje wnętrze na coś większego. I teraz, kiedy wracasz do siebie, nie jesteś już tą samą osobą. Jesteś głębsza, mądrzejsza, bardziej świetlista. Gotowa widzieć to, czego inni nie widzą. Niektóre burze były konieczne. Nie by cię zniszczyć, ale by oczyścić atmosferę. By zmyć wszystko, co nie pochodziło z ciebie. Bo tylko wtedy mogłaś poczuć, co naprawdę jest twoje, a co tylko się do ciebie przykleiło. I teraz, kiedy kurz opadł, widzisz wyraźniej, i to jest dar. Twój duch zna ścieżki, których umysł nie rozumie. Dlatego czasem czujesz ciągnięcie do miejsc, które nie mają sensu na mapie, ale mają sens w wieczności. Bo nie wszystko musi być logiczne. Niektóre powołania są tylko odczuwalne. I twoje właśnie takie jest. Czujesz je, zanim je zobaczysz. Dziękuję ci z całego serca za to, że pozwoliłeś tej wiadomości dotknąć swojej duszy. Jeśli dotarła do ciebie, potwierdź jej otrzymanie wpisując pięć, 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 pięć. To znak, że twoje serce jest desperacko conectado z niebem.
A anioły właśnie zaczęły szeptać com mais intensidade. Zachęcam cię, byś dołączył do naszego kanału, klikając subskrybuj i aktywując dzwoneczek powiadomień. Bo każde powiadomienie może być listem z nieba, a każda kolejna wiadomość odpowiedzią, na którą czeka twoja dusza. Nie przegap kolejnych przekazów anielskich, bo już wkrótce, w nowych filmach, pojawią się nowe znaki, nowe słowa, które poruszą to, co jeszcze ukryte, a ty będziesz gotowy je przyjąć.